Sprawa komputerów w Dębowcu, które pan dał nowe, ale sprawa tych, które zostały przez panią Beatę niby yy, przejęte jako w depozyt, nie została do dzisiaj ta sprawa wyjaśniona. I sprawa właśnie tych komputerów chciałbym, żeby była ostatecznie przecięta. Kto te komputery finansował i gdzie są te komputery? No a następna sprawa to jest sprawa pana Kowalskiego. Pani sekretarz, jak wczoraj mi tu szczerze powiedziała, od pięciu lat bez umowy korzystał z wody do przetwórni. Więc nie wiem, co jest powodem, że pan Kowalski ma takie fory. Kto odpowiada za, za ten stan, że jest pięć lat bez umowy pan Kowalski korzysta z wody, a inni mieszkańcy, nawet nie jedna rodzina nie ma, praktycznie brakuje na chleb nie jednej rodzinie i płacą. Więc czy są równi i równiejsi, czy po prostu są wszyscy jednakowo traktowani jako mieszkańcy tej gminy i płatnicy podatków. I nie będzie tak, że będziemy sobie mówić, że ty to jesteś B i nie masz prawa głosu. I chciałbym jeszcze, że sprawy, które radni tutaj uchwalają, żeby były konsultowane z mieszkańcami w ogóle gminy. Programy tak jak, tak jak tutaj na liderki. W porządku, mamy, niech to będzie wizytówka, ale czy nas na to stać? Czy my jesteśmy gminą Kleszczów? Może sponsorów by warto jakiś poprosić, niech sponsorują takie rzeczy, a nie żeby z budżetu gminy przeznaczać takie pieniądze na takie sprawy. Takie sprawy jak tutaj podstawowe, jak sołtysi wnoszą, nie ma pieniędzy na nic, słyszymy, że nie ma. A sprawy takich liderek są i, i, i takie sprawy nikt się nie zachłyśnie nad tym. To jak to jest? Kto za tym stoi? Jakieś lobby w gminie jest? Co to ma znaczyć? Nie wiem, panie wójcie, no nie wiem, czy panu to jest do śmiechu, ale moim zdaniem to niech się pan solidarnie zrzuci z panem Komarem i za te pięć lat, które pan Kowalski nie płacił za wodę i, i zapłaci za niego, jeżeli jest to nieściągalne. Jeżeli pani sekretarz mówi, że nie idzie tych pieniędzy odzyskać, jak to może być? Przecież pan bierze ile? osiem tysięcy czy, czy, czy mniej, czy więcej? Niech pan powie publicznie. To za co pan te pieniądze dostaje?
pięć tysięcy dwieście.
No w porządku, to moim zdaniem i tak za dużo. Bo ja bym za połowę tego tu zrobił porządek. Za te pół roku, co pan jest.
Cieszę się, że pan po prostu interesuje się sprawami gminy i nie kryje satysfakcji, dlatego z mojej strony ten uśmiech. Natomiast y, pan często tutaj troszeczkę mija się z prawdą. Natomiast trudno, żebym ja teraz, wie pan, detektywów zatrudniał, co by po prostu te y, Komputery, wie pan, nie odpowiem panu na to pytanie, bo skądinąd mi wiadomo, że tutaj y, uczestni-, y, jeżeli o komputery, to, y, te poprzednie oczywiście, właścicielem była jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej. Y, pan jest y, członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Dębowcu, również jest pan w zarządzie. Ja uważam, że tą drogą powinien pan zacząć, zacząć dochodzić, co się stało z komputerami, bo tam tkwi, że tak powiem, cała sprawa. I wie pan, i tutaj, i tutaj kierowanie pod moim adresem jest chyba też troszkę chybione. Kwestia pana Kowalskiego, od momentu, kiedy ja zostałem wójtem, podjąłem wszelkie działania ku temu, żeby te sprawy wyjaśnić i administracyjnie, i uważam, że te działania podjęte przynoszą odpowiedni skutek. Jeżeli chodzi o sprawę zespołu tanecznego, wie pan, ja jestem wybrany i jestem wójtem wszystkich mieszkańców naszej gminy. I wie pan, ja słucham również i rodziców, którzy są dumni z tego, że mamy taki zespół taneczny, mamy cheerleaderki, mamy yy, mażoretki, mamy jeszcze, jeszcze młodszą grupę. Fakt, y, koszty nie są małe, natomiast y, korzyści są y, według mnie naprawdę ogromne. Mieszkańcy po prostu są dumni z tego, że taką, że taki zespół mamy i wie pan, y, zniszczyć to, zepsuć ten dorobek, bo tutaj muszę powiedzieć również lat poprzednich, to jest łatwo. Natomiast zbudować coś, to jest troszkę trudniej. Dlatego ja na pewno nie zostałem wybrany po to, żeby cokolwiek tutaj niszczyć. Natomiast chcę budować.
Natomiast jeszcze chciałam tutaj y, zaprotestować we wciąganiu mnie w jakieś swoje prywatne animozje. Moment, ja panu nie przeszkadzałam.
Proszę nie przerywać.
Ja nie udzielałam panu informacji, czy pan Kowalski, czy inny mieszkaniec naszej gminy ma podpisaną umowę. Pan przyszedł do mnie z takim zapytaniem, dlaczego nie jest ściągnięta należność i dlaczego ktoś tam nie ma podpisanej umowy. Ja powiedziałam tyle, że jeżeli nie jest podpisana umowa, to gmina nie może ściągnąć należności, ponieważ nie ma do tego podstaw prawnych. I nie rozmawiam z panem na temat osób trzecich, bo nie jest pan stroną w takim postępowaniu. Tyle tylko.
Szanowni radni, szanowny wójcie, w sprawie tu pomówienia mojego, to tu głośno słychać, chciałbym krótko powiedzieć. W tej sprawie ja nie wziąłem ani litra wody jako Marek Kowalski. Ja sobie nie życzę, żeby ktoś mi mówił na sali, takim publicznym, że ja nie zapłaciłem za wodę. Nie życzę sobie, bo już jedno pomówienie było nam w, w mojej gestii, że jakiejś płoty nie pobrudziłem. Teraz słyszę, że jakiejś wody nie zapłaciłem.
Ja mówię jeszcze, jako Marek Kowalski nie wziąłem ani litra wody, żeby nie zapłacił. Ja sobie życzę takich rzeczy, takich pomówień, bo ja też znajdę drogę, żeby wyprostować. Jak tak można? Jak ktoś chce do, dociekać, to niech zobaczy kto i jak i co. A nie w ten sposób mnie tu szantażować publicznie, że ja nie zapłaciłem. Jak można na moją osobę tak nalatywać? Bo to co często się tu zdarza już. I teraz tu głośno się wyraźnie ktoś mówi. Niech się gościu zastanowi, co on mówi. Bo naprawdę też znajdę drogę. Dziękuję.
Sorry. Przede wszystkim ja tą informację mam z urzędu gminy. A, a pan Kowalski powinien wyjaśnić, komu to przepisał przedsiębiorstwo i to w gestii rodzinnej jest. To nie, nie ucieknie od tego. I naprawdę mataczy teraz. Pan Kowalski mataczy.